Na żywo ze studia Telewizji Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. Ja nazywam się Alicja Wyrwicka i będę z Państwem do godziny 19. Ze mną jest już kolejny gość, pan Marcin Matusiak ze Stronnictwa Demokratycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy o WPP, czyli wyborach prawdziwie proporcjonalnych. Stronnictwo Demokratyczne proponuje to zamiast JOW-ów.
Zamiast JOW-ów i zamiast tak naprawdę tej ordynacji wyborczej, co mamy teraz. W tej chwili mamy ordynację wyborczą, która jest oparta na 41 okręgach. Mamy w niej 5% progu wyborczego i 8%, jeżeli chodzi o koalicję. I my chcieliśmy przedstawić coś, co bardziej będzie odzwierciedlało nasze głosy, jeżeli chodzi o społeczeństwo, wynikami, co dostaną się ludzie do Sejmu, tak? I to są wybory prawdziwie proporcjonalne. Sama nazwa wskazuje na to, że proporcjonalne. I co my uczyniliśmy, żeby to faktycznie tak wyglądało? Zmniejszyliśmy ten nieszczęsny próg 5%, tak naprawdę wielu partiom czy samym jednostkom praktycznie uniemożliwiał wejście do parlamentu. My zmniejszyliśmy go do 3%. Ale uwaga, zmniejszyliśmy go do 3% nie w skali kraju, tylko w skali danego województwa. Dlaczego województwa? To też wytłumaczę, ponieważ w naszym projekcie tych okręgów wyborczych ma być 16.
Dokładnie tyle, ile województw.
Dokładnie tyle województw i dokładnie w tych samych granicach co województwa. Ma być ich 16 i podział mandatów spośród danych województw również ma być prawdziwie, ja to podkreślam, proporcjonalny, czyli ile mamy ludności w danym województwie, tyle proporcjonalnie będzie przypadało z tego województwa mandatów.
To 16, tak mówiąc bezpośrednio, to co nam jako wyborcom da zmniejszenie z 41 do 16 okręgów?
Co na to jako wyborcą z 41 do 16? Podam to na przykład.
Bo rozumiem, że to pomoże partiom, ale czy pomoże wyborcom?
Nie, nie, wręcz przeciwnie. To, że zmniejszamy te okręgi wyborcze i jeszcze zmniejszamy ten próg wyborczy w skali województwa do 3%, to umożliwia również wystartowanie i wygranie tak naprawdę, jeżeli ktoś będzie miał bardzo dobry wynik, samym jednostkom. To nie muszą być tylko partie. To mogą być jakieś stowarzyszenia, które na przykład w danym mieście czy w danym województwie są, prężnie działają i ludzie by chcieli głosować na nich. Tam wystarczy naprawdę mniej głosów niż to byłoby dotychczas, żeby dostali się żeby mieli swoich przedstawicieli w parlamencie.
O tym samym przekonuje Paweł Kukiz w sprawie JOW-ów, że również będzie głosowanie na jednostkę, a nie koniecznie na największe partie.
Tak, tylko że tutaj jest głosowanie na daną jednostkę i tylko tak naprawdę z tego okręgu wyborczego, bo tych okręgów wyborczych na JOW-ach musiało być bardzo dużo, i z tego danego okręgu wyborczego wygrywa tak naprawdę tylko jedna osoba, tak? Więc to jest zupełne przeciwieństwo do nas, bo my głosimy tą proporcjonalność, to natomiast tej proporcjonalności całkowicie nie będzie. Przykład na przykład województwa zachodniopomorskiego, gdzie na poprzednich wyborach, patrząc na nasze wyniki, bo my zadaliśmy sobie ciężki trud, żeby przeprowadzić tak zwaną symulację tego, jakby te wybory wyglądały przykładowo podczas, gdyby były JOW-y i jakby wyglądały, gdyby były nasze wybory prawdziwie proporcjonalne. I w przypadku JOW-u proszę sobie wyobrazić, że z województwa zachodniopomorskiego weszłoby tylko jest 20 mandatów do wzięcia i wszystkie te 20 mandatów wzięłaby Platforma Obywatelska. No może ja nie przepadam za PiS-em, ale gdzie jest ich głos w tym parlamencie, prawda?
A w przypadku WPP?
W przypadku WPP sytuacja akurat, jeżeli chodzi o zachodniopomorskie, wyglądałaby bardzo podobnie, natomiast większy ruch by się odbył w tych mniejszych partiach. Jakaś tam partia, która nie dostała w tej chwili głosu, bo nie był przekroczony 5%, miałaby jeden głos i tam niewielkie ruchy, jeżeli chodzi o te mniejsze, no może nie mniejsze partie, ale tam, gdzie dostali to mniejszy procent głosów.
Ja cały czas wracam do tego dla nas jako wyborców. Jakie są korzyści, ale też jakie są minusy?
Wyborów proporcjonalnych, czy są minusy? Nie myślę.
Zawsze musi być jakiś minus.
Nie, to moim zdaniem jest najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi w tej chwili o naszą tutaj, nasze podwórko, na naszą Polskę. Natomiast <clears throat> nie, ja nie widzę minusów.
A korzyści?
Korzyści jest dużo. Moim zdaniem jedna najważniejsza jest korzyść, że parlament tak naprawdę będzie odzwierciedleniem tego, na co my głosowaliśmy. I każdy będzie miał swojego przedstawiciela w Sejmie, tak? Swój głos, który oddał, najprawdopodobniej będzie tak, że on znajdzie się ta pozycja, czy ta partia, czy ten człowiek może znaleźć się w Sejmie. Jest duża, większa szansa.
Teraz w takim razie, co, bo rozumiem, że alternatywą dla JOW-ów jest WPP, a co z finansowaniem z budżetu państwa partii politycznych?
My jesteśmy przeciwni, jeżeli chodzi o finansowanie z budżetu państwa partii politycznych. No i tyle.
Tyle, czyli nie ma w ogóle.
Nie.
Mhm. Teraz wiem, że szykuje się debata.
Tak, szykuje się debata. Pan Przemysław Kazaniecki, nasz prezes, jeżeli chodzi o Zachodniopomorskie Stronnictwo Demokratyczne, zaprosił na debatę pełnomocnika ruchu Kukiza, teraz to ruch ich apostrof 15 bodajże, to się Kukiz apostrof 15 się nazywa, zaprosił pełnomocnika pana Grzegorza Czarneckiego na debatę, która będzie polegała na tym, że my będziemy obstawiali za swoim, czyli wyborami prawdziwie proporcjonalnymi, natomiast Grzegorz Czarnecki będzie starał się wymieniać zalety JOW. Zobaczymy, kto tę debatę wygra. Bardzo się cieszymy.
Kiedy możemy się spodziewać?
W poniedziałek będą ustalane, z tego co wiem, szczegóły, jeżeli chodzi o miejsce, czas.
Czyli czekamy z niecierpliwością. Moim i Państwa gościem był pan Marcin Matusiak ze Stronnictwa Demokratycznego. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na króciutką przerwę, po której zmieniamy temat.